Obecnie stadion posiada już nowe oświetlenie oraz system nagłośnieniowy. Trwają prace związane z budową dwóch klatek schodowych od zachodniej strony obiektu.
Od strony północno-zachodniej to jest klatka schodowa, która będzie przewidziana dla kibiców gości, a klatka tu od strony Roosevelta to będzie klatka, która będzie dedykowana naszym kibicom z Torcidy. Duże prace ziemne w sąsiedztwie tych klatek to są kanały oddymiania z części podziemnej, czyli z parkingów. To są te rzeczy, które widać. No i oczywiście kładka od ulicy Roosevelta, czyli ruch pieszy z poziomu ulicy Roosevelta na plac wejściowy.
Liczne prace trwają również wewnątrz stadionu.
Cały czas pracuje wykonawca robót elektrycznych. Niskie i wysokie prądy. Praktycznie ten wykonawca będzie z nami pewnie do końca budowy, bo taka, taka jest technologia robót budowlanych. Pracujemy nad systemem ogrzewania. Montowane są dwie wymiennikownie, jedna już jest, drugą postawimy, zakończymy za chwilę. Oczywiście rozprowadzamy sieci łącznie z grzejnikami,
Do czternastego kwietnia można składać oferty przetargowe na dostawę i montaż krzesełek, wygrodzeń oraz barierek. To jeden z ważniejszych kontraktów, ponieważ jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, możliwe będzie w nowym sezonie udostępnienie kibicom trybuny południowej.
bo mamy plan, żeby wcześniej, przed zakończeniem budowy całego stadionu oddać trybunę południową, a chodzi o spełnienie wymogów licencyjnych, które wzrosły, bo do tej pory wymóg licencyjny to było minimum trzy tysiące miejsc na obiekcie, to mamy, natomiast no, w tej chwili wzrosło do czterech i pół i trybuna południowa umożliwi nam spełnienie wymogu licencyjnego.
Wkrótce rozstrzygnięty zostanie ponowny przetarg na wykonanie posadzki schodów i rampy na przedpolu wejściowym zlokalizowanym na poziomie plus jeden wraz z wykonaniem niezbędnych prac projektowych.